Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, dwa B Rally, autoracing kropka p l, Pace Products, producent pomp oleju i systemów suchych misek, Team Promotion, Marketing i P R sportowy, portal w w w kropka wyścigi górskie kropka p l. Mateusz, y, chyba już udało się, em, przejechać tą trasę tak, jakbyś tego chciał.
No prawie. Przejechaliśmy dwa razy, jest jakiś progres, także jest dobrze, natomiast dalej straszy trasa, szczególnie w partii leśnej. Ale myślę, że, że następny przejazd też będzie lepszy, bo, bo linię przejazdu mamy dobrą, natomiast jeszcze punkty hamowania trzeba poprawić i, i będzie dobrze.
Prowadzisz, y, w grupie N.
E, Prowadzę, bo nie ja Marcin. <laughs> Dopiero teraz pojedzie, także zobaczymy dopiero teraz po tym, po tym przejeździe, jak sprawa wygląda w tabeli. No, fajnie by było, jakby tak zostało. <laughs>